Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Historii Nokii. Yy, Jesteśmy cały czas, tak jak ostatnio w roku dziewięćdziesiątym ósmym, po zapalniczce Nokia wypuściła też w tym samym roku telefon klasy popularnej Nokia pięćdziesiąt jeden dziesięć. To też fajny telefon i ważny w historii Nokii, ponieważ jest to pierwszy telefon, gdzie zastosowano wymienne obudowy. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj jest u góry przycisk i po wciśnięciu przycisku możemy zdemontować przedni panel bardzo łatwo. Hop. I mamy już zdjęty panel. Można było kupić różne panele w różnych kolorach, także telefony dzięki temu brązowe, na przykład imitujące drewno. Naprawdę wybór obudów był bardzo szeroki, akurat nie mam w tym momencie żadnej, żeby Wam pokazać, ale to jest pierwsza rzecz w tym telefonie. Telefon ma antenkę jak na tamte czasy. Bateria. Jest to bateria już później znana z modelu sześćdziesiąt trzy dziesięć kultowego. Już w tym modelu po raz pierwszy zastosowana. Yy, mamy slot na kartę SIM, którą się wkłada. Wkładamy tutaj kartę i przesuwamy w dół. Wkładamy bateryjkę, sztyk i włączamy go tutaj przyciskiem. Telefon jest sprawny, tylko ma co? SIM-locka, dawne czasy i nie przyjął karty Orange, czyli prawdopodobnie telefon pochodzi albo z Plusa, albo z tamtej ery, w tamtym czasie. Telefon bardzo popularny, stosowany, dostępny cenowo dla każdego. I Nokia sprzedała dużo tych modeli. Ładowarka tutaj już jest wtedy właśnie gruby bolec, jeden z pierwszych modeli na gruby bolec. Złącze pod zestaw głośno mówiący, więc często w samochodach starych Mercedesach można było spotkać właśnie gniazdo pod, pod zestaw głośno mówiący, właśnie pod to Nokia albo pod Nokia sześćdziesiąt trzy dziesięć. Jest to też pierwsza Nokia serii pancernych, ponieważ potrafiła przeżyć dużo upadków. To jest pierwszy tak popularny model, a jednocześnie tak mocny. Dzięki za obejrzenie odcinka i zapraszam do następnego. Cześć!